Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj będziemy eksplorować pustynną planetę Arrakis za pomocą ornitoptera. 1369 elementów za 780 zł katalogowo. Mogę Was odesłać do al.to, bo tam cena jest niższa. W momencie, kiedy nagrywam, to mniej więcej niższa o 1/4. Ten przelicznik już jest w porządku, ale biorąc pod uwagę to, jakie duże elementy tutaj się pojawiają, które debiutują w tym zestawie, to naprawdę można trochę na tę cenę przymknąć oko. Poza tym mamy dość sporo minifigurek, które są naprawdę bajeczne i myślę, że fanów Diuny powinny usatysfakcjonować, niezależnie czy prozy Herberta, czy też fanów filmu Denisa Villeneuve'a. Jeśli chodzi o zestaw, on wygląda następująco. Pudełko nie wydaje się być duże, ale jest naprawdę grube i muszę Wam powiedzieć, że jest też dość ciężkie. A jeśli będziecie chcieli wyeksponować sobie ten zestaw w nieco inny sposób, bo chcielibyście postawić na taką, wiecie, ekspozycję nieco latającą, to podrzucę Wam jeszcze patent z podstawkami od Stawiam Klocki. To nie jest reklama, to nie jest część sponsorowana. Po prostu Dominik, który robi te podstawki, jest moim kolegą, poznaliśmy się osobiście i wypuścił też podstawkę do właśnie ornitoptera. Możecie sobie zerknąć, potem Wam pokażę, jak to wszystko na tej podstawce wygląda. Zostawię Wam po prostu link do Stawiam Klocki w opisie. Pokazywałem przy okazji te podstawki, przy okazji te szóstki Ahsoki i wiem, że wracacie do Dominika i jesteście tym zainteresowani. W ogóle też uważam, że jeśli ktoś z Was robi coś fajnego, co jest związane z klockami, piszcie do mnie, chętnie o tym w filmie powiem, pokażę to bezpłatnie, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi. Ale wróćmy do ornitoptera. Naprawdę ja na ten zestaw czekałem. Jak dobrze pamiętam, to chyba zmieniała się data premiery, w sensie ona przesuwała się na wcześniejszą. No i bardzo fajnie. Ja też sobie ostatnio Dune odświeżyłem, ale naprawdę uważam, że ten film <laughs> najlepiej jest oglądać, kiedy macie dużo czasu, kiedy macie taki samotny wieczór najlepiej i kiedy możecie sobie zarzucić dobre słuchawki do uszu i po prostu wkleić się w ekran i po prostu możecie chłonąć to, co tam widzicie, bo obraz i dźwięk to są dwie najważniejsze rzeczy, przynajmniej z mojej perspektywy w tym filmie. A teraz idziemy otworzyć pudełko i będziemy mogli eksplorować Arrakis. Pudełko prezentuje się naprawdę ładnie, naprawdę kolekcjonersko i sam model jest fajnie wyeksponowany. Jest w trybie lotu. Jeśli chodzi o te wszystkie stopki, one są złożone, a skrzydła z kolei są rozłożone i naprawdę robi to efekt wow. Pytanie, czy na pewno on tak będzie wyglądał po złożeniu. Mam wrażenie, że tutaj też są trochę podkręcone kolory, bo zdecydowanie statek na opakowaniu jest nieco ciemniejszy. No ale wiecie, nic nie jest idealne. Odwrócimy zatem pudełko.
Tak to wygląda z drugiej strony. Jeśli chodzi o wymiary, rozpiętość skrzydeł 80 cm, długość statku 56 cm, naprawdę kawał byka. Mamy tutaj zaprezentowane minifigurki, tutaj jeszcze jest zaprezentowany baron. To nie jest skala 1 do 1. No i są tutaj zaprezentowane funkcje, czyli podnoszone szybki, mamy tutaj też za pomocą jednego elementu opuszczane stopki i włas, no a tutaj są zaprezentowane elementy, które posłużą nam do tego, żeby wprawiać skrzydła w ruch. Ewentualnie tutaj jeszcze możemy sobie zerknąć, jak w filmie prezentował się ten pojazd. Nacinam w takim razie plomby i zajrzyjmy sobie do środka. Zastanawiam się, czy są tutaj jakieś naklejki, bo szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że te elementy po bokach są zadrukowane, ale mamy tutaj dość ciekawe pakowanie. Zobaczcie, w tym miejscu zostały schowane te skrzydła. Są naprawdę duże i warto pamiętać, że to jest element, który po prostu został przygotowany pod ten zestaw. Pewnie on będzie się pojawiał w przyszłości też w innych setach, ale naprawdę fajnie to wygląda. To też pewnie będzie super sprawa, żeby sobie robić różnej maści miecze, choćby w Ninjago, albo dla jakichś innych mechów, na przykład serii Monkey Kid. Tutaj mamy schowane te boczne szybki. Tutaj zakładam, że jest ten materiałowy element dla Barona. Nie widzę naklejek. O, co zabawne. Instrukcja nie została zabezpieczona. W zestawie za prawie 800 katalogowo. No okej, też tak można. No i tak wygląda okładka, tak jak właśnie w zestawach kolekcjonerskich, czyli nie ma tego brzydkiego, wyrenderowanego obrazka, tylko rzeczywiście mamy umieszczony model, mamy białe tło i mamy logo filmu Duna. No to tyle, ja idę składać i zaraz wracam do Was z gotowym ornitopterem. 8 minifigurek i majestatyczny ornitopter. Majestatyczny z wyglądu i ze swoimi problemami konstrukcyjnymi. No bo mamy tutaj dwa naprawdę fajne mechanizmy. Jeden działa lepiej, drugi działa trochę gorzej, no ale wiadomo, nic nie może być idealne. I fajnie, że mamy te ogromne skrzydła, ale jeśli będziecie chcieli odwzorować scenę z filmu, jak topter po prostu macha z taką potężną prędkością tymi skrzydłami, no to włączcie sobie film i oglądajcie to w filmie, bo w wersji legowej po prostu tego nie odtworzycie. Ale żeby nie było, że marudzę, że narzekam, co to, to nie. Pooglądajmy sobie wszystko z bliska, a następnie przejdziemy do minifigurek. To tak w skrócie. Mamy tutaj połączenie normalnych, klasycznych klocków i bardzo dużej liczby elementów technikowych. No niestety, trzeba było to w taki, a nie w inny sposób rozwiązać, więc są takie miejsca jak tutaj, gdzie po prostu widzimy wnętrze pojazdu, gdzie widzimy elementy, które po prostu stanowią ogromne dwa mechanizmy. I tak na dobrą sprawę jednym to będzie przeszkadzać, innym nie. Kiedy rozłożymy skrzydła, Zdecydowanie mniej to rzuca się w oczy, kiedy też poskładamy sobie te elementy, czyli stopki, które się wysuwają oraz wejście na pokład, to też jest wtedy zdecydowanie lepiej. No tylko wiecie, mamy tutaj wejście, które tak na dobrą sprawę wiedzie donikąd. Jeśli chodzi o złożenie tego mechanizmu, to też Wam od razu pokażę, jak to działa. Mamy tutaj jeden klocek, którym sobie to wszystko ogarniamy. I on znajduje się w tym miejscu i teraz uwaga, podnoszę topter, cyk, wszystko się złożyło, cyk, wszystko się z powrotem wysuwa, kiedy kręcimy do drugą stronę. O, tylko musi się to odpowiednio napiąć. O, nie napięło się do końca. Teraz powinno być ok. O, dobra. Mamy to. Drugi mechanizm pokażę Wam za chwilę. Będę musiał trochę zmienić ujęcie, bo mamy też miejsce, gdzie możemy posadzać minifigurki. Jest kokpit. Kokpit jest mocno przeszklony. W instrukcji mamy też informację o tym, że on właśnie jest mocno przeszklony po to, żeby pilot mógł wszystko widzieć dookoła, żeby miał świetną widoczność i tak dalej, i tak dalej. No a jeśli chcemy sobie do środka figurki powsadzać, to tak na trzy podniesienia to po prostu działa. W środku mamy miejsce tylko dla dwóch minifigurek. No i jest tutaj trochę ciasno, nie ma co ukrywać. Sama też konstrukcja jest dość krucha, więc to też pokazuje, jak mocno jest to model na półkę. To nie jest po prostu model do zabawy, bo wszystko tutaj lubi odpadać. Swoją drogą odpadł mi gdzieś klocek 2x3. Nie wiem, skąd on odpadł, muszę go namierzyć. W sensie nie klocek, tylko jego miejsce, bo klocek to namierzyłem. No i tutaj mamy to wszystko tak zabudowane. Trochę kojarzy mi się to z Tumblerem Batmana, z tego względu, że tam też mieliśmy właśnie takie ramy i szybki, które były zamontowane i one ciągle mi odpadały. Zresztą jak przywoziłem swój model z Klockonu, to dalej jest w lekkiej rozsypce, ale co tam będę marudził. Przejdźmy do nieco szerszego kadru i pokażę Wam, jak wygląda ten najważniejszy mechanizm, który wprawia skrzydła w ruch. No to teraz tak, mamy ornitopter. Tutaj mamy taki jeden dzyndzel, a tutaj mamy drugi dzyndzel. To jeszcze, żeby nie było... O, chyba znalazłem miejsce, skąd odpadł mi klocek i to jest to miejsce. Gdzieś go tutaj mam. Dobra, za chwilę go będę wpinał z powrotem, albo zróbmy to od razu. O, jest i on. Tutaj jeszcze mamy ogon i jeśli chcecie go sobie pooglądać, to właśnie Wam go pokazuję, nic szczególnego. Ale teraz tak, mamy ten mechanizm i przechylamy to do przodu, skrzydła się otwierają. No i żeby wprawić je w ruch, musimy tutaj pompować. I teraz tak, w zależności od tego, jak ornitopter jest ułożony, one różnie się kręcą. No bo teraz zobaczcie. O, dobra, żebym nie przewrócił statywu. Kręci się to w ten sposób. Odchylam go do tyłu.
I praktycznie się nie kręcą, a kiedy go pochylimy, to zaczynają jednak mieć te skrzydła zdecydowanie większy zakres ruchu. O, i klocek mi odpada, więc tutaj coś na siebie nachodzi. Być może coś się napręża, coś się rozpręża i w zależności od tego, jak pochylicie pojazd, to skrzydła będą pracować raz lepiej, raz gorzej. Polecam się pobawić się tym w domowym zaciszu. Jest to problem. W wielu recenzjach, w wielu materiałach trochę pojawia się na to narzekanie. No wiecie, żeby nie było narzekania, wystarczy zrobić tak. Składamy skrzydła i kiedy one są złożone, to mechanizm po prostu nie ma czym pracować i nie ma czego wprawiać w ruch. No to tyle, jeśli chodzi o ornitopter. Zobaczcie minifigurki. Figurek jest 8, ale baronem zajmiemy się za chwilę. Zacznę może od Lady Jessiki, chyba mojej ulubionej figurki z tego zestawu. Wygląda naprawdę świetnie, te złote kolory ładnie wyglądają, tylko mamy znowu te szpary przy nadrukach. Bardzo mnie to irytuje, kiedy mamy sukienkę, która po prostu nie jest spójna z torsem. Ale świetnie prezentuje się ten nadruk na twarzy. Oczywiście mamy też alternatywną buźkę, możemy zamontować jej włoski, ale zdecydowanie lepiej prezentuje się w tym kapturze. Ja zastanawiałem się, czy w przypadku Leto będziemy mieli przedruk głowy Poe Damerona. Nie stwierdzam tego, ale to też mam wrażenie, że po prostu w Dune on miał ciemniejszą karnację niż w Gwiezdnych Wojnach. Ale wiecie, były takie historie w LEGO, że jeden aktor grał więcej niż jedną postać, pojawiał się w różnych minifigurkach w LEGO i dostawał takie same buźki. Co do Duncana, no tutaj mam taki problem, że te włosy wyglądają trochę, jakby to był Gene Simmons z zespołu Kiss i z drugiej strony mamy alternatywny wyraz twarzy, ale zobaczcie, ta buźka wychodzi spod włosów. Wygląda to średnio. Paul Atryda jest po prostu takim zwyklakiem, tutaj zdecydowanie szału nie robi. Co do nadruków na torsikach mamy tutaj powtórkę. W przypadku oczu u pań Fremenek wiadomo, że wygląda to już no, od razu na pierwszy rzut oka widać, że są niebieskie i właściwie tyle mam do powiedzenia. Myślę, że akurat te figurki też fajnie by pasowały na przykład do jakichś dioram z uniwersum Gwiezdnych Wojen, a co do tych naramienników, to wiecie, trochę mi to pachnie zestawami z Baza Astrala czy z aktualnych zestawów LEGO Space, ale fajnie też ten nadruk się prezentuje. No, to tyle jeśli chodzi o te 7 minifigurek i na chwilę niech sobie tutaj wleci Baron. Na pewno dużym plusem jest to, że mamy bardzo niestandardowy element materiału, który stanowi jego szatę. No ale jeśli chodzi o kształt Barona, kurczę, no to jest ten problem jak z Torem, któremu trochę się przybrało. Tutaj absolutnie według mnie nie ma oddania tej postaci, jeśli chodzi o wygląd, bo on powinien być ogromny i po prostu powinien być taki bardzo pulchny. No a tu mam wrażenie, że coś po prostu nie zagrało, ale duży plus za szatę.
Co do podstawki, mieszczą się na niej wszystkie minifigurki, włącznie z miejscem na barona. I to akurat jest bardzo fajne, bo możemy go sobie tutaj osadzić. Cyk. Mamy oczywiście numer zestawu, mamy też jego nazwę. I co ważne, a może i nawet najważniejsze, tak wygląda mocowanie. Mamy tutaj szynę, wsuwamy sobie element, który mocujemy do statku od spodu, a tutaj są magnesy i oczywiście na magnesie to się wszystko trzyma. O, może nieco podniosę kadr, żebyście mogli zobaczyć. Dla tych, którzy nie widzieli tego rozwiązania przy okazji recenzji T6, to działa to bardzo prosto. Cyk, wysuwamy, cyk, wsuwamy. No i ornitopter stabilnie sobie stoi na podstawce, która została wydrukowana na drukarce 3D. Nie będę ukrywał, bardzo cieszę się z tego, że LEGO wypuściło zestaw dla starszych odbiorców i to tak z automatu, no bo umówmy się, Diuna nie jest filmem, który zainteresuje bardzo młodego widza. Zestaw też absolutnie nie jest bawialny, zestaw ma stać na półce i ma cieszyć oko. No ale jeśli do zestawu są włożone mechanizmy, które mają robić coś naprawdę nietuzinkowego, to oczekiwałoby się tego, że one będą działać idealnie, a niestety tak nie jest. Ale znowu mamy plusy w postaci tych skrzydeł, które są elementami zrobionymi na potrzeby tego zestawu. Bardzo fajnie. Tylko wiecie, to też pewnie kosztem tego, że wyjściowa cena katalogowa jest dość wysoka. Figurki są bardzo fajne i jest ich dużo, bo można było liczyć na bardzo taki standardowy dla LEGO ruch, że pojawi się tutaj 4-5 figurek i musimy się nimi zadowolić. Na szczęście tak nie jest. Ale kurczę, mam po prostu problem z tym, że ten zestaw najzwyczajniej w świecie nie jest dopracowany, że to nie jest zestaw, który odbierałbym tak, jak na przykład Stranger Things, który można sklasyfikować podobnie. Kolekcjonerski zestaw dla trochę starszego odbiorcy. I w tamtym zestawie jest wszystko, czego ja bym chciał. Tutaj jest kilka niedociągnięć i mam pewien taki, wiecie, niedosyt, trochę mi tutaj czegoś brakuje, no ale zawsze możecie sobie to zrekompensować fantastyczną podstawką. Zostawiam klocki. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!